Zdaję sobie sprawę, że stan epidemii, zagrożenie naszego zdrowia i życia chorobą jest sytuacją bardzo poważną. Wierzę jednak, że działalność naszej Biblioteki Miejskiej i proponowane przez nią liczne aktywności dadzą Państwu moment odpoczynku i dystansu od otaczającej nas trudnej rzeczywistości.
Gdzieś tam hen na obrzeżach miasta koronawirus ciągle się rozrasta. Wszystko jest pozamykane bez pardonu, wniosek jest jeden, pozostań w domu. Nie odwiedzisz kina ani biblioteki swojej, urzędy i sklepy też zamknęły swoje podwoje. Dlatego też powtarzam raz jeszcze, pozostań w domu, będziesz miał pewność, że krzywdy nie zrobisz nikomu.
Masz tyle możliwości, z których warto skorzystać. W obecnej sytuacji należy jak najlepiej je wykorzystać. Podpowiemy Ci zatem jako biblioteka, że książka na półce na Ciebie czeka. Na razie nie u nas, ona poczeka. Internet jest źródłem informacji wielu, nie tylko o wirusie, biblioteczny przyjacielu. Znaleźć tam możesz książek bez liku i to za darmo w cyfrowym pliku. Nie tylko płatne, lecz darmowe materiały będą Ci chwilę kwarantanny umilały.
Na czytniki, komórki i tablety ściągaj je bez opamiętania. Masz możliwość dłużej w nich przebierania. Choć wiem, że problem znaczny to być może, lecz od czego jest bibliotekarz, który wyszukać je pomoże.
E-bibliotekarz, nowa funkcja dla ciebie. Nie zostawi cię, gdy jesteś w potrzebie. Bo to sprawa oczywista, od dawien wiadomo. Google wcale nie był pierwszą wyszukiwarką. Tylko nie mów nikomu. I choć nie wypożyczamy wam teraz materiałów i nie kręcimy się zbytnio pośród regałów, dwoimy się i troimy, by umilić wam czas, mając nadzieję, że jak się to skończy, ponownie odwiedzicie nas.
A więc do rzeczy. Co my robimy? Chcielibyście wiedzieć? Słusznie, macie takie prawo, śpieszymy odpowiedzieć. Praca czysto biblioteczna. Ujednolicamy sygnatury, aby później nie wyskakiwały Wam w katalogu żadne bzdury. Śledzimy nowości, na bieżąco zakupy robimy, co lepsze kąski dla Was odłowimy.
Potem materiały opracowujemy oraz układamy. Jak to wszystko minie, od razu Wam je wydamy. Nasze social media są już gorące. Codziennie nowe porcje informacji znajdziecie na stronce.
Książki, filmy, kursy, spektakle i relacje. Wiele pomysłów na korona wakacje. Wszystko to za darmo jest udostępniane. Dobrodziejstwo internetu przez bibliotekarzy podane. Legendarny manuskrypt i legendy o Piasecznie też tam znajdziecie. Przeczytajcie je dzieciom. Braliście udział w takiej akcji? Później powiecie.
Wiesz, że w bibliotece jest multicentrum, które też nie próżnuje? Ofertę dla Was na wakacje bogatą już szykuje. Będzie się działo, zobaczycie sami. Nadrobimy zaległy czas mocnymi akcentami.
Reasumując powyższe, stwierdzić należy, jeśli na zdrowiu nam naszym zależy, nie wychodźmy z domu. Spędźmy ten czas z rodziną. Cieszmy się tak spędzoną każdą godziną. Nadróbmy zaległości w czytaniu, grach planszowych.
Ba, zagrajmy nawet na komputerze w kilka gier nowych. Jesteśmy tu ciągle, choć nas nie widzicie. Zobaczymy się szybko, aż się zdziwicie. Dlatego to już koniec rymowanek mych. Pozdrawiamy ciepło czytelników swych.
Hashtag zostań w domu.